Posłuchajcie, czego pragniemy Wam wszystkim życzyć z okazji świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się dużymi krokami Nowego Roku 2021. A więc życzymy Wam anioła stróża u boku,
Błogosławieństwa Bożego,
Ciszy, gdy zajdzie taka potrzeba.
Drogi prosto do nieba.
Energii, by osiągnąć kolejne cele.
Fantastycznych przyjaciół wiele.
Godności i szczytów osobistych możliwości.
Harmonijnego życia osobistego.
I oprócz tego
jasnego stanu umysłu,
kolorowych przygód,
wysokich lotów,
łask Bożych wielu,
morza miłości, radości,
nieprzemijającej duchowej młodości,
oddechu od codzienności,
pogodnych dni wielu,
relacji i satysfakcji,
słów dobrych i ludzi oraz akceptacji.
To, o czym marzysz, aby się spełniło, a to, co cię smuci, by się rozpromieniło.
Twórczych prac i osiągnięć.
Udanych spotkań przy rodzinnym stole.
Wiary w swoje możliwości i jak najszybszego spotkania w naszej ekipie w całości.
Z najlepszymi życzeniami kierownik z kadrą i uczestnikami.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Szanowni Państwo, zbliżają się szczególne święta, szczególny rok, rok, w którym przeżywaliśmy, przeżywamy pandemię. Niemal każdą rodzinę, każdy zakład pracy, każde środowisko w jakiś sposób to dotknęło, czy mieliśmy wielu chorych, wielu było odizolowanych. Także w tym roku nie będzie takich zwyczajowych, normalnych świąt, składania sobie życzeń, dzielenia się opłatkiem. Pozostały nam formy bardziej elektroniczne. Właśnie w tym roku szczególnie musimy sobie w ten sposób te życzenia złożyć. Nawet nasze spotkania w gronie rodzinnym będą w bardzo, bardzo wąskim gronie. Niestety nie będziemy mogli się spotkać nawet w tym najściślejszym gronie rodzinnym. Z tego powodu wszystkim mieszkańcom powiatu, pracownikom powiatowych jednostek, w szczególności tutaj zwracam się do podopiecznych i rodzin Środowiskowego Domu Samopomocy w Kąkolewie. Chciałbym złożyć najszczersze życzenia. Dużo zdrowia, zdrowych, pogodnych świąt i oby ten smutny czas, ciężki dla nas czas jak najszybciej minął, obyśmy w przyszłym roku przy okazji kolejnych świąt mogli już złożyć sobie życzenia osobiście, podzielić się opłatkiem i przeżyć te święta tak, jak to powinno normalnie wyglądać. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę z okazji świąt, również szczęśliwego nowego roku. Oby był lepszy od tego, obyśmy wszyscy byli zdrowi i mogli sobie życzenia składać już osobiście. Dziękuję bardzo.
Wesołych świąt!